Herbatka u Fabka.
Witamy wszystkich bardzo serdecznie, to jest HerbtkaUFabka, odcinek 16, jakże specjalny, moi drodzy. Już wam mówię, dlaczego nazywał się Stan Wojenny, bo pewnie rzuciło wam się to w oczy. Mi też. W uszy bardziej, kiedy pierwszy raz to usłyszałem od pana Mariusza Kamińskiego, ministra spraw wewnętrznych i administracji w Polsce. Moi drodzy, sami zobaczcie, ten pan jakoby się przejęzyczył, aczkolwiek przejęzyczył się dwa razy.
Szanowni Państwo, dlaczego zdecydowaliśmy się na wprowadzenie tych przepisów?
I to jest tak, patrz.
Nie jest to łatwa decyzja i prawdopodobnie jest to pierwszy stan wojenny w historii wolnej Polski po roku 90, bo wcześniej nie było konieczności ani potrzeby jego wprowadzania. Po pierwsze, kryzys, znaczy no, to się wiąże w sposób oczywisty z kryzysem na granicy polsko-białoruskiej. Po pierwsze, z liczbą prób nielegalnego przekraczania granicy. W samym sierpniu około 3000 osób usiłowało w sposób nielegalny przedostać się na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej, tym samym na terytorium Unii Europejskiej, bo granica z Białorusią jest granicą zewnętrzną Unii Europejskiej. Zdecydowana większość tych prób została uniemożliwiona przez funkcjonariuszy Straży Granicznej i żołnierzy. Część z osób, które zostały ujęte nieco dalej od pasa granicznego, przebywają w obozach zamkniętych. W zasadzie nie ma sytuacji, że ktokolwiek skutecznie przedostanie się w głąb państwa polskiego i na teren Unii Europejskiej. Szanowni Państwo, bardzo mocno przyglądamy się działaniom reżimu Łukaszenki. Zidentyfikowały nasze służby w ostatnich tygodniach około 40 przelotów z Bagdadu do Mińska, gdyż, tak jak podkreślił pan premier, główną, podstawową grupą uchodźców, którzy znaleźli się na granicy państwa polskiego z Białorusią, to są obywatele Iraku. Na podstawie szacunków naszych służb w ostatnich tygodniach przewieziono około 10 tysięcy Irakijczyków do Mińska, na Białoruś, którzy trafili nad granicę polską, nad granicę Litwy, nad granicę Łotwy. Oprócz tego znacząca część uchodźców, którzy pojawili się na naszych granicach, trafiła z Turcji, a w ostatnim czasie reżim Łukaszenki rozpoczął regularne loty z Libanu. W Libanie jest ogromna liczba uchodźców, głównie syryjskich. Monitorujemy działania reżimu, wiemy, że prowadzone są rozmowy z Pakistanem, z Marokiem, z Katarem na temat uruchomienia linii lotniczych białoruskich. To są rezerwuary ogromne, ogromne rezerwuary potencjalnych uchodźców, nielegalnych uchodźców na terenie Unii Europejskiej. Musimy w sposób bardzo stanowczy, zdając sobie sprawę z różnych ludzkich historii, ale nas obowiązuje etyka państwowa.
Musimy w sposób odpowiedzialny i stanowczy położyć temu tamę. Rozumiem zaniepokojenie niektórych obywateli sytuacją uchodźców, którzy znaleźli się nad granicą polską. Rozumiem współczucie dla osób, którzy są w Usnarzu. My to doskonale rozumiemy. Proszę Państwa, nie możemy robić żadnych precedensów. Jeśli w sposób nielegalny wpuścimy tę grupę uchodźców na teren naszego państwa, będziemy mieli nie jeden Usnarz, ale wiele, wiele takich Usnarzy na całej granicy. To spowoduje też cierpienie tych ludzi. Ale chcę też Państwu powiedzieć, że ogromnym rezerwuarem uchodźczym, który już widać na granicy polskiej, są obywatele różnych państw, którzy przebywają na terenie Rosji. Z Rosji też trafiają. Między innymi w tej grupie z Usnarza zidentyfikowano co najmniej kilku uchodźców, którzy trafili z terenu Rosji nad polską granicę. Co więcej, przynajmniej jedna z tych osób od kilku lat przebywała na terenie Rosji, ubiegając się kilka lat temu o prawo pobytu z terenu Rosji, z Moskwy w jednym z państw Unii Europejskiej i te starania spotkały się z odmową tego państwa. Także proszę nas zrozumieć, musimy działać odpowiedzialnie. Staramy się organizować wszędzie to możliwe pomoc humanitarną. Jeszcze wracając na moment tylko do sprawy Usnarza, bo to jest taki punkt, który jest bardzo czuły dla wielu naszych obywateli, my to rozumiemy, ale który jest tak naprawdę punktem zasadniczym dla Łukaszenki. Szanowni Państwo, ci uchodźcy naprawdę nie cierpią głodu. Dostarczane są im regularnie posiłki przez służby białoruskie, my to widzimy. Nasi strażnicy to widzą. Nagrywają również te sceny, również ciepłe posiłki tam trafiają. Jest to próba wymuszenia, grania na naszych emocjach, na naszych ludzkich emocjach, wymuszenia złamania standardu. Wpuścimy 30, za chwilę będzie 300, za chwilę będzie 3000 i 30 tysięcy.
No, mnie się wydaje, że oni grają tutaj na naszych emocjach. Tak, to się zgadza.
Będzie 3000 i 30 całej Unii.
I tutaj pan mówi jeszcze, że będzie 3000 tego. Moim skromnym zdaniem, moi drodzy, to w ogóle nie chodzi o żadnych uchodźców. Znaczy w pewnym sensie chodzi, ale nie robią stanu wyjątkowego. Nie wprowadzają stanu wyjątkowego ze względu na uchodźców. Moim zdaniem. Moi drodzy, coś to przypomina, a mianowicie stan wojenny w PRL-u 1980. Moi drodzy, wtedy też władze miały problem, ponieważ były dwa powody, prawdziwy i ten, jaki podawały władze. Tak jak tutaj władze podają, że są uchodźcy, tak naprawdę <clears throat> prawdziwym powodem było władze PRL-u bały się po prostu utraty władzy. A podany ludziom powód był pogarszająca się sytuacja gospodarcza kraju oraz ćwiczenia wojskowe. Teraz też odbywają się ćwiczenia wojskowe po stronie białoruskiej.
250 tysięcy żołnierzy uzbrojonych, tak jak tutaj pan minister spraw wewnętrznych powiedział, żeby uważać, bo po drugiej stronie będzie wielu ludzi z bronią. Tak jak wtedy użyli tego straszaka, żeby wprowadzić stan wojenny, a tak naprawdę to mieli plan obalenia Solidarności, był albo było na dwa sposoby chcieli obalić Solidarność, operacyjnie albo stanem wojennym. No i wypadło jakoś tak na stan wojenny. W lipcu 81 600 czołgów i 500 wozów pancernych wjechało do Polski, zrobili te ćwiczenia. Przepraszam, we wrześniu. Amerykanie ostrzegli, że będą interweniować w razie jakiejś agresji ze strony Rosji. I moi drodzy, najbardziej użyła go władza, czyli skorzystała, że tak powiem w cudzysłowie, bo bardzo szybko aresztowano wszystkich działaczy opozycyjnych. Można, w stanie wojennym można wszystko, można aresztować każdego praktycznie. Wyłączono komunikację telefoniczną oraz wprowadzono, moi drodzy, całkowitą cenzurę oraz godzinę policyjną. To na to właśnie naciskał Jaruzelski, żeby nie stracić władzy. On najbardziej nalegał na stan wojenny, na rozstrzygnięcie sytuacji w ten sposób. I strasznie mi się to kojarzy w jakiś sposób. Nie wiem dlaczego, ale jeżeli politycy, tutaj po tym wystąpieniu pana Kamińskiego zaraz był jeszcze Morawiecki, Niedzielski, ale to nic ciekawego, oni cały czas to samo, że są dostępne szczepienia, że to, że tamto. <laughs> I jak zwykle wchodzi ten temat tutaj w gadkę. Jak widziałem autobus, z którego nawet kasownika nie wymontowali i żeby szczepić ludzi, to zaśmiałem śmiechłem, jak zwykle. Także, moi drodzy, tak. I oczywiście wielu powie, ale Fabian, teraz wprowadzę stan wyjątkowy, a nie stan wojenny. Oczywiście, jak najbardziej, zgadzam się. Ale chciałbym zaznaczyć, że minister spraw wewnętrznych i administracji, wydając tak ważny komunikat do całego narodu, pomylił się dwa razy. Tutaj zobaczyliście tylko raz, ale na samym końcu mówi stan wojenny. Ja przepraszam, to nie jest stan wojenny, to jest stan wyjątkowy. Ja to widzę tak, że tak bardzo się spinał, żeby nie powiedzieć, że wojenny, że powiedział. I obawiam się, że to może być pierwszy krok do tej nadchodzącej już czwartej fali, którą będą lepiej kontrolowali. I jak będą zamykali to będą mieli do tego uprawnienia. Obawiam się, i to jest tylko moja obawa, i lubię się z nimi z wami dzielić, więc zamierzam to zrobić po raz kolejny. Z trzecią dawką trafiłem, może trafię znów. Obawiam się, że ten pas wzdłuż granicy może zostać rozszerzony na całą Polskę. Oby nie, może złorzeczę. Może robią tylko ten stan wyjątkowy, wprowadzają tylko po to, że boją się, że ewentualne ćwiczenia po drugiej stronie granicy o nazwie Zapad de facto wychną się spod kontroli. Nie sądzę. Nie sądzę, żeby tak było, aczkolwiek oby tak było. Gdyż stan wyjątkowy, moi drodzy, oznacza, że każdy przypadkowy tak zwany przechodzień może zostać aresztowany. Ciekawscy dziennikarze nie będą mogli tam przebywać. Super, same plusy dla tworzenia narracji rządowej. Właśnie to mi nie pasuje, jeśli oni mówią to samo, co jakieś alternatywne źródła, to znaczy, że te alternatywne źródła się mylą. Moim zdaniem pokazuje historia. Naciskali na stan wojenny kiedyś, bo chcieli coś zrobić. A ich powód, który podawali, był fałszywy. I to jest kolejny przykład w historii, dlatego śmiem twierdzić, że teraz znowu kłamią, oszukują, po to, żeby nas znowu wystraszyć. Już nas straszą wirusem, brakiem szczepienia, teraz jeszcze uchodźcy. Ojojoj. Tylko że mało, mało, mało kto mówi o tym, co oni tam robili, skąd oni się tam wzięli. Przecież z Afganistanu w tamto miejsce jest kawałek drogi. Dlaczego Białoruś się nimi nie zajmuje? <laughs> To już jest inny temat, ale... Aha, no i czemu nie pójdą do okienka? Do tego dochodzą jeszcze... No proszę Państwa, ja nie wiem, pokażę Wam zdjęcie. Mam nadzieję, że to jest fake. Że to tylko jakaś prowokacja. Poszli tak zwani aktywiści z tej lewicy, czy co to, jak to się nazywa. I oni zaczęli rozrywać ten płot. Niszczyć go. Ja się zastanawiam, jaki to miało cel. Żeby nie było, też uważam, że mogła to być prowokacja. Mogła to być prowokacja jak najbardziej. Bardzo słaba. A może to było właśnie pretekst dla władzy, żeby wprowadzić jeden z wielu pretekstów. Bo to, że tam samoloty latają do Białorusi z Iraku, nie tylko, i trwa islamizacja Europy, tak? To jest fakt.
Jak widzimy, powtarza się historia z 2015 roku. Politycy mówią te same rzeczy. Mówią, że w ich gronie są tam inżynierowie, naukowcy i oni tam wzbogacą nasz kraj kulturowo. Ja tylko się zastanawiam, jeżeli Amerykanie ich tam tak długo pomagali, 20 lat, nagle zawinęli manatki, dlaczego nie wzięli ich ze sobą? Nie, żebym miał coś do obcokrajowców, bo mieszkam sam w obcym kraju, <laughs> jestem tu obcokrajowcem i różnymi kulturami obcuję, ale dlaczego nie? Dlaczego teraz to się robi wielki problem światowy? Uważam, że właśnie dlatego, żeby ten problem zrzucić, rozrzucić na ludzi, zasłonić w ogóle to, co się dzieje. A co się dzieje? Zmiany polityczne, zmiany systemowe, ekonomiczne. Tutaj nowe wały wchodzą. Także mieliście <laughs> ostatnio to całe Lex TVN-y, Kukizy. Mówiłem, że to jest wszystko przykrywka. I przechodzi ustawa 1449. Tak, tak, moi drodzy, która będzie w połączeniu ze stanem wyjątkowym taką masakrą, że naprawdę będzie dym. I teraz, jeżeli ty dalej uważasz, że nic się nie dzieje, że ty się zajmujesz swoim życiem i ciebie to nie dotyczy, no to musiałeś nie zauważyć, że już zmieniło się twoje życie znacznie. Jeżeli chcesz być grzecznym chłopczykiem, to musisz sobie porobić to i tamto, certyfikaty, sraty, pierdaty. Okazuje się, że będziesz musiał, jeszcze dzisiaj nie, ale tak samo jak lockdown był na 2 tygodnie, będziesz musiał przyjąć trzecią daweczkę. Skoro lockdown był na 2 tygodnie, przedłużył się do 2 lat, skoro druga dawka rozszerzyła się do trzeciej, to dlaczego wąski pasek stanu wyjątkowego nie miałby się rozszerzyć na całą Polskę? Mógłby? Uważam, że tak. Uważam, że mamy do tego powody. Nie obawy, tylko trzeba być tego świadomym, prawda? Co się dzieje i naiwne jest moim zdaniem myśleć, że nas to nie dotyka. No bo dotyka. Dotyka i prawdopodobnie ludzie, którzy w tamtych czasach stanu wojennego w latach 80. mieli jakieś informacje, to już wiedzieli, jak się sobie z tym radzić. I wcale fałszywy certyfikat to nie jest rozwiązanie, moi drodzy, bo nawet nie wiemy, jakie mają metody sprawdzenia, czy ty masz fałszywy, czy prawdziwy. I możesz sobie zrobić jeszcze większe kuku, niż mając normalnie zabieg zrobiony, a nie zapłacony. Ja na to nie idę, na pewno nie.
Także wracając, moi drodzy, powiedzcie mi, co ty myślicie? Stan wyjątkowy w Polsce ze względu na uchodźców, że sami ich przecież przywożą. Ja nie rozumiem, dlaczego teraz robią z tego wielki dym. Może to bronią się przed tymi lewicowcami, czy tam lewakami, nie wiem, aktywistami, którzy niszczą ten płot, rozumiem. Także mogliby powiedzieć, niszczą płot, stawiamy, żeby go nie niszczyli. Oby to się nie rozwiązało, nie rozwinęło jeszcze bardziej. Także w takim stanie wyjątkowym, moi drodzy, jeszcze tutaj kończąc, żadnych zgromadzeń, strajków, protestów, pikiet z kolegami na browarku sobie nie staniesz, bo nie wolno. I to już jest ostry przymus. To nie tak, że kiedyś też były lockdowny i każdy miał to w dupie. Aha, bo może nie powiedziałem. Ja uważam, że to będzie użyte do lockdownu. Że to będzie swego rodzaju lockdown. Oni byli tak zadowoleni na tych wystąpieniach, kiedy pokazywali te prowokacje, podpalenia punkt szczepień, coś mówili, spotkamy się, zobaczycie, spotkamy się na jesieni. Oni wiedzą, oni mówią, na pewno nadejdzie, będzie gorzej. Cały czas to mówią, więc albo faktycznie będzie, bo nam to zafundują, albo nie będzie i tylko tak straszą, żeby kaching zgarnąć hajsik za najwyżej wyszczepiony kraj, albo w jeden w pierwszej dziesiątce, bo skoro jest konkurs gmin, <laughs> która najwięcej wyszczepi, zostanie najwięcej hajsu, ta chora psychokowidoza, która się po prostu wylewa uszami, to dlaczego nie? Dlaczego nie mieliby rywalizować jako kraj? I teraz śmieszy mnie też, a bo PiS zrobił to, PiS zrobił tamto. Stary, dyrektywy idą z Europarlamentu. Europarlament czy WHO daje krajom dyrektywy. Słuchajcie, jest pandemia, robimy tak. I kraje albo robią, albo nie robią. Jeżeli robią, mają posmarowane. Jeżeli nie, Łukaszenka powiedział nie, nie żebym go tam jakoś bronił czy coś, ale z tego co się orientuję, odmówił brania udziału w tym całym Saigonie i proszę, nie ma. Jest tam okej, jest spoko, już dawno powiedział, wróćmy do pracy kupę czasu temu. Przed tymi wszystkimi niby foliarzami, co mieli jednak rację. No ale powiedzą ci, tam nie można dostać informacji, tak jak w Chinach. Stary, ja nie wiem, ale ja to widzę tak, że testują sobie, proszę bardzo, Australia, jak mały lockdownik, u nas stan wyjątkowy. Tam dzieci na stadionach szczepią, gdzieś indziej też słyszałem w Ameryce, hamburgery dają zaszczepienia. Patrzą, co działa. I jeżeli teraz widzimy, że Chiny stają się potęgą i to potwierdzają ekonomiści, przede wszystkim analitycy, ludzie od biznesu, których słucham czy czytam. Więc ja to widzę tak, że władze widzą, aha, no to ustrój komunistyczny, komunizm jest w Chinach, tak? Działa. Jedziemy na cały świat, ale tych buntowników trzeba trochę przygasić. Różnymi sposobami. Można to robić. Obym się mylił, oby nie doszło do rozszerzenia tego pasa.
Nie, tutaj w żadnym wypadku nie mam zamiaru nikogo przestraszyć. Nikogo przestraszyć, ale już jest najwyższa pora po prostu obrać kierunek. I to nie prawica, lewica, tylko po prostu skumać, że twój kolega, który ci mówi już dawno, żebyś się wstrzymał, że nie wrócisz sobie do normalności tym zabiegiem. Najwyższa pora mu zwrócić honor, stary. <laughs> I chyba już nie jest takim uważanym przez ciebie za świrusa, co? Bo pan sprawdziło się. Sprawdziło się, ci ludzie mówili od samego początku. I teraz politycy mówią, że to jest destabilizacja. Jeżeli polityk mówi, że to jest destabilizacja, to ja uważam, że on macza w tym ręce. Macza w tym swoje paluchy. Morawiecki, Niedzielski, wszyscy tam po kolei. To jest wszystko szopka, moi drodzy. To jest show. Teraz wielki był szał, ponieważ pan prezydent Duda powiedział, znowu to powiedział, że jest przeciwnikiem szczepień. Panie Duda buła. Jestem z panem Dudą. Tylko że za chwilę pan Morawiecki, już będę mówił pan, tam pan w ich tam tytuły. Morawiecki mówi, ale panie prezydencie, proszę zobaczyć, dbamy o to, żeby każdy o każdej godzinie praktycznie mógł sobie w nocy o północy zapierdzielić daweczkę. Czyli ja to widzę tak, dobry glina, zły glina i my oglądamy. Wow, zobacz, Duda to, no dobrze, żeśmy, ale Morawiecki to nie. No i to jest show. To jest, moi drodzy, Truman Show. To jest wszystko przedstawienie. Dlaczego to jest przedstawienie? A, właśnie, właśnie. Miało to być na początku, ale wrzucę wam tutaj na końcóweczkę. Moi drodzy, kiedy pokazywałem wam ten pompowany samolot, który rzekomo może był pompowany, może nie. Ja myślę, że był, ponieważ ten filmik, na którym oni tam sobie biegną wzdłuż tego samolotu, jest samolot jedzie, a potem on już jest w powietrzu. Ja nie widziałem osobiście, ja szukałem długo, bo ktoś mi zarzucił, że to nie jest makieta czy sztuczny samolot. Długo szukałem, gdzie jest taki filmik, na którym ten samolot widać cały proces, jak on się wzbija. Nie widziałem tego filmiku. Nie wiem, o co chodzi, ale przygotowuję się tutaj do materiału na temat Armii Duchów i zobaczcie sobie sami. Tutaj to była taktyka stosowana przez aliantów, żeby zmylić nazistów. Pam. <laughs> Proszę bardzo. Jest możliwe, moi drodzy. To jest takie coś jest możliwe.
Fajnie, co? 1000 osób udawało 30-tysięczną armię bodajże, ale o tym będzie w następnym odcinku, jeśli znowu nie zapomnę. Podawajcie dalej, łapka w górę, komentarz proszę bardzo, <laughs> ja nie lubię tego robić. Podawajcie dalej, nie nudzi was to? Mnie to męczy. Na każdy program, gdzie nie wejdę, coś chcę zobaczyć, to muszę najpierw posłuchać 20 minut gościa, jak mówi, wiesz co, ja bym cię prosił, żebyś podał mi dalej tego. No nie lubię tego, ale sam muszę to robić. Wymyślę może jakiś inny sposób. Jednakże podaj dalej, jeśli możesz. Jeśli nie możesz, też podaj. Jeżeli chciałbyś z nami w jakiś sposób współpracować, podsyłać nam materiały, czy wystąpić, czy może jakoś zająć się social mediami, żeby jakoś to bardziej docierało do ludzi. Zapraszamy do współpracy. I jeszcze raz zachęcamy do swobodnego myślenia, moi drodzy. Swobodnego myślenia, bo po co to wszystko? Ja myślę, że możemy zrobić taki challenge. Właśnie, jeszcze dodam na koniec, <laughs> kolejna rzecz na koniec. Zbadajmy przeciwciała challenge. Czyli tak, ja sobie pójdę zrobić test, nie wiem, jeszcze szukam, gdzie się to robi, zbadam swoje przeciwciała, poproszę osobę zaszczepioną dwoma dawkami i trzema dawkami i zobaczmy, kto ma więcej przeciwciał. Co wy na to? Dajcie znać, przeciwciała challenge, mam nadzieję, że odpalę już niedługo w następnym odcinku Armia Duchów i trzymajcie się mocno. Herbatka u Fabka. Moi drodzy, to jeszcze jednak nie koniec. Szybciutko przeczytamy artykuł od IBW, pozdro IBW. Wreszcie włączyłem mikrofon, trzeci raz to nagrywam. <laughs> I to jest tak. Doktor Kamil Stępniak, konstytucjonalista, wrzucił na Instagram taki tekst. Rząd skierował wniosek prezydenta RP w sprawie wprowadzenia na części terytorium stanu wyjątkowego. Dużo wokół tej kwestii pojawiło się dezinformacji, żeby było łatwiej, to w punktach wymieniam najważniejsze kwestie, o których nie mówi się głośno albo robi to rzadko. Stan nadzwyczajny wprowadza się, gdy zwyczajne środki nie wystarczają do zapobieżenia jakiejś sytuacji. Powinien on zatem spełniać zasady m.in. pomocniczości i proporcjonalności, a środki powzięte powinny odpowiadać stopniowi zagrożenia. Jeżeli zagrożenie ma charakter zewnętrzny, a tak jest utrzymywane, to Rada Ministrów powinna wnioskować o wprowadzenie stanu wojennego. To on służy zwalczaniu agresji przeciwko RP. Stan wyjątkowy wprowadza się wtedy, gdy zagrożenie ma charakter wewnętrzny, np. rozruchy. Należy zatem zadać sobie pytanie, czy prawdziwą przyczyną wprowadzania stanu nadzwyczajnego jest sytuacja na granicy, czy też może obecność aktywistów i mediów w danym obszarze.
Stan nadzwyczajny powoduje, że nie można podczas niego i w ciągu następnych 90 dni przeprowadzić wyborów. W kontekście zapowiedzi złożenia wniosku o odwołanie marszałka Sejmu oraz zapowiedzi, że jeśli takie głosowanie będzie przegrane przez koalicję, to zostanie złożony wniosek o samorozwiązanie Sejmu, wprowadzenie stanu nadzwyczajnego może być sposobem na utrzymanie władzy. Prawie jak Jaruzelski, dobra. Podczas stanu wyjątkowego policja <clears throat> dosyć swobodnie może używać broni palnej, tak samo siły zbrojne RP. W samorządzie terytorialnym można ustanowić zarząd komisaryczny. Ustanowiony może być zakaz gromadzenia się, strajków, przemieszczania się, a nawet zmiany miejsca pobytu. No to będzie na pewno. Może być wprowadzana cenzura mediów, kontrola listów i paczek, e-maili, przekazów. Ja myślę, że o to im chodzi, o te zgromadzenia i przekaz. Odgórnie ustalane mogą być ceny towarów lub możliwość ich sprzedaży. Nakazane może być wyłączenie łączności, np. telefonów, internetu, telewizji. Ograniczony może być dostęp do informacji publicznej. Znosi się m.in. zasady dotyczące nietykalności osobistej, równości, niedyskryminacji. Znosi się to. Nie obowiązuje. Wprowadzenie stanu wyjątkowego to ograniczenie bardzo wielu praw człowieka, to krok w stronę kontrolowanych, a jednak autorytarnych zachowań państwa. Proszę bardzo, moi drodzy, szykuje nam się druga Australia. Igor, dzięki za podesłanie filmików, widziałem to już wcześniej. Zobaczcie sobie, albo napiszcie do Igora, to Igor wam wyśle, co tam się dzieje. Też sobie przetestowali taki ostry lockdown. Ludzie tam się mocno, mocno, mocno buntują przeciw temu. Zobaczymy, jak to będzie u nas i tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, uważam, że zamykać cyrk to jest jedyne rozwiązanie. Nie bierzemy w tym udziału, ale w momencie, kiedy wprowadzą ci taki stan, to już sobie nie pojedziesz swobodnie, gdzie będziesz chciał, bo po prostu jest zakaz. Także pozdrawiam serdecznie, buziaki, widzimy się w następnym odcinku. Pa!